Po kilku dniach intensywnych działań płetwonurków oraz nawet i saperów udało się odnaleźć głowę należącą do pani Kazimiery, aczkolwiek głowy pana Mieczysława G. nie odnaleziono nigdy. To, co z niej zostało, prawdopodobnie leży gdzieś na dnie tego kamieniołomu. Gdy Walter R. odzyskał wolność, według oficjalnej wersji utrzymywał się jedynie z zasiłków z MOPS-u, ale w rzeczywistości najpewniej bardzo szybko powrócił do różnych form przestępczości.
Brzytwa to przestępca, któremu poświęciliśmy kilka wydań specjalnych naszego programu 997. Był podejrzewany o kilka zbrodni, niestety w sądzie udowodniono mu tylko dwie. I te dwie dzięki informacjom od państwa.
W dniu 19 stycznia bieżącego roku prokurator okręgowy Prokuratury Okręgowej w Jeleniej Górze przedstawił 81-letniemu mieszkańcowi Wałbrzycha zarzut dokonania zabójstwa.
Bardzo często opowiadam wam o przypadkach, w których niezwykle groźni ludzie odzyskują wolność i jak gdyby nigdy nic, po odbyciu kary powracają do normalnego życia w społeczeństwie bez jakiegokolwiek nadzoru. Jako przykład mogę tutaj przytoczyć sprawę Cyklopa, czyli wielokrotnego gwałciciela dzieci, o którym jakiś czas temu realizowałem odcinek. Pomimo opinii biegłych jednoznacznie przemawiających za tym, że ten człowiek jest w cudzysłowie tykającą bombą i w każdej chwili może zaatakować ponownie, Sąd Okręgowy w Gliwicach zadecydował kilka tygodni temu, że Marcin J., pseudonim Cyklop, na przymusowe leczenie w zamkniętym ośrodku wysłany nie zostanie. Ale oczywiście, jeżeli oglądacie mój kanał, to na pewno już zdajecie sobie sprawę, że to tylko wierzchołek góry lodowej, bo przecież też ostatnio wam opowiadałem chociażby o byłym księdzu mieszkającym kilka budynków obok mnie, który również jest na wolności, choć gdy opuszczał mury więzienia, to badający go biegli apelowali, że nadal jest on niebezpieczny i powinien zostać umieszczony w tak zwanym ośrodku dla bestii w Gostyninie. Podobnie ma się sytuacja z Łukaszem W., pseudonim Inkwizytor. Ten chłopak z zimną krwią zamordował swoją macochę, próbował też zabić brata, następnie udał się do Chełmskiego Ośrodka Kultury z zakrwawionym nożem, gdzie planował zaatakować kompletnie przypadkowe osoby i po zaledwie 3 latach spędzonych w poprawczaku pozwolono mu wrócić bez żadnych ograniczeń do życia w społeczeństwie. Na jego temat zrobiłem 2 odcinki, które polecam sprawdzić, jeżeli ktoś ich jeszcze nie widział. Te wszystkie sytuacje skłoniły mnie do tego, aby w ramach przestrogi opowiedzieć wam, moi drodzy widzowie, historię doskonale pokazującą, że czasami dawanie drugiej szansy skrajnie zdemoralizowanym, niebezpiecznym przestępcom może prowadzić do kolejnych tragedii. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, będzie mi miło, gdy zostawicie pod tym filmem kciuka w górę dla zasięgu oraz subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tymczasem zapraszam już do posłuchania głównego tematu tego odcinka.
W latach 80. w wałbrzyskim półświatku przestępczym bardzo znaną postacią był niejaki Walter R., pseudonim Brzytwa. Mężczyzna ten przyszedł na świat w 1940 roku. Posiadał 5 dzieci, każde z inną kobietą. Na wstępie zaznaczę, że Walter na co dzień posługiwał się swoim drugim imieniem, które brzmiało Ryszard. Bohater dzisiejszego odcinka od najmłodszych lat trafiał do zakładów karnych za pobicia, rozboje czy kradzieże. Będąc nastolatkiem uczęszczał do szkoły zawodowej, którą ukończył przebywając w poprawczaku. Z zawodu został mechanikiem maszyn i urządzeń okrętowych. W dorosłym życiu przez pewien czas pracował jako mechanik na statku rybackim, zajmował się też ślusarstwem, a nawet i prowadził malutki zakład, w którym wytwarzał pamiątki. Aczkolwiek wszystkie te zajęcia były dla Brzytwy jedynie chwilowymi epizodami, ponieważ największe zamiłowanie miał on do przestępczego trybu życia. Warto jednak podkreślić, że temu człowiekowi daleko było do stereotypowego bandziora, ponieważ był to inteligentny, kulturalny i zawsze elegancko ubrany mężczyzna, który pasjonował się sztuką. Chociażby chodził w wolnych chwilach do teatru czy filharmonii, a także można było go spotkać w wałbrzyskiej bibliotece. Brzytwa podczas jednego ze swoich pobytów za murami więzienia usłyszał od kolegi z celi o tym, że w Świdnicy mieszka bardzo zamożna i jednocześnie samotna kobieta, która prowadzi myjnię samochodową. Chodziło o panią Kazimierę G., która kilka lat wcześniej straciła swojego męża, więc była ona wdową. Kiedy pod koniec lat 80. mężczyzna wyszedł na wolność, to za cel obrał sobie odnalezienie kobiety, o której opowiadał mu współosadzony, gdyż chciał ją po prostu okraść. Pewnego dnia Brzytwa zapukał do drzwi pani Kazimiery, przedstawił się jako Ryszard i powiedział, że jest przyjacielem jej zmarłego męża jeszcze z czasów wojska. Oczywiście było to kłamstwo, które jednocześnie miało być przebiegłym sposobem na nawiązanie z kobietą jakiegokolwiek kontaktu. I jak się później okazało, wszystko poszło zgodnie z planem przebiegłego przestępcy, gdyż właśnie od tego spotkania zaczął on stopniowo panią Kazimierę w sobie rozkochiwać. Niedługo później spędzała w jego towarzystwie już praktycznie każdą możliwą chwilę. Jednakże w pewnym momencie sąsiedzi zauważyli, że Kazimiera zniknęła. Walter ochoczo opowiadał wszystkim dookoła, że wyjechała ona na turnus odchudzający do sanatorium i początkowo ta wersja nie wzbudzała w nikim podejrzeń, ale kiedy kobieta przez kilka miesięcy nadal nie wracała, To jeden z sąsiadów zawiadomił o tym fakcie ówczesną milicję. Wtedy funkcjonariusze za zgodą prokuratora postanowili wejść do mieszkania przez okno, by sprawdzić, czy przez przypadek pani Kazimierze nie stało się tam nic złego. Po wejściu do obiektu okazało się, że wewnątrz nikogo nie ma. Ponadto sprawdzono także garaż i ustalono, że brakuje w nim samochodu, którym kobieta jeździła. Mogło to więc w teorii oznaczać, że rzeczywiście gdzieś wyjechała. Ale na podstawie rozmów z sąsiadami szybko ustalono, że bliski przyjaciel Kazimiery to wielokrotnie karany Walter R., pseudonim Brzytwa. I ten fakt przemawiał za tym, iż zamożna właścicielka myjni samochodowej mogła paść ofiarą przestępstwa. Co ciekawe, z racji, że zniknięcie zgłosiła osoba niespokrewniona z zaginioną, to służby podjęły decyzję, że nie będą prowadzić poszukiwań do momentu, aż nie wpłynie oficjalne zgłoszenie ze strony rodziny. Na szczęście to był moment, w którym o prawdę postanowił zawalczyć pan Janusz Bartkiewicz.
Chodził do filharmonii, chodził do teatru, odwiedzał biblioteki, czytelnię tą naszą największą w Wałbrzychu. Starał się żyć na jakimś takim poziomie intelektualnym wyższym.
Wtrącę tutaj taką dygresję, że pan Janusz to funkcjonariusz naprawdę legendarny. Posiada on na swoim koncie wiele rozwiązanych spraw. Był oficerem policji kryminalnej, był też naczelnikiem Wydziału Kryminalnego, a ponadto pracował w Centralnym Biurze Śledczym Komendy Głównej Policji. Obecnie przebywa już na emeryturze, ale wciąż angażuje się w wiele zagadek kryminalnych i oprócz tego prowadzi bloga, którego serdecznie polecam, ponieważ można na nim poczytać wiele ciekawych historii. Link wyświetli się gdzieś właśnie teraz na ekranie. Jednak wróćmy do tematu. Pan Janusz poprosił naczelnika Wydziału Kryminalnego o to, by ten pozwolił mu na własną rękę pracować nad ustaleniem, co się stało z panią Kazimierą. Zgodnie z prośbą takie pozwolenie uzyskał. W tamtym momencie najbardziej kluczowym elementem tej całej układanki był Walter R., ponieważ jego kryminalna przeszłość sprawiała, iż zachodziły przesłanki przemawiające za tym, że to on mógł stać za zniknięciem kobiety, ale pojawił się pewien problem polegający na tym, że mężczyzna zniknął i nikt nie wiedział, gdzie on przebywa. Determinacja pana Janusza Bartkiewicza pozwoliła ustalić wiele istotnych poszlak, a także i dowodów. Po pierwsze, Brzytwa sprzedał samochód zaginionej Kazimiery, jednocześnie podrabiając dokumenty pojazdu. Po drugie, brat zaginionej otrzymał kartkę pocztową rzekomo od swojej siostry i ta kartka była nadana z Niemiec. W wyniku przeprowadzonego przez Bartkiewicza śledztwa okazało się jednak, że pocztówkę wypisał Brzytwa, a następnie poprosił swojego znajomego, który akurat jechał do Niemiec, by ten ją wysłał, gdy będzie już na miejscu. Po trzecie, Walter utrzymywał kontakty także z innymi kobietami i jednej z nich podarował kilka złotych pierścionków, które należały do zaginionej Kazimiery. Na tej podstawie pełną parą ruszyły poszukiwania Brzytwy.
Co prawda, te wszystkie ustalenia to było jeszcze zbyt mało, by szukać go pod zarzutem zabójstwa, ale dowody były już wystarczające, by po schwytaniu przedstawić mu zarzuty kradzieży biżuterii, kradzieży pojazdu czy także i podrobienia dokumentów. Z racji, że nadal nie było wiadomo, gdzie Walter R. przebywa, to podjęto decyzję, by jego wizerunek pokazać w słynnym wtedy programie telewizyjnym 997 i był to strzał w dziesiątkę, ponieważ po emisji odcinka do studia zadzwonił mężczyzna twierdzący, że człowiek pokazany w programie od jakiegoś czasu mieszka z jego sąsiadką w miejscowości o nazwie Myszkowice.
Proszę sobie wyobrazić, że po publikacjach w naszym magazynie Brzytwa wytoczył mi sprawę w sądzie o zniesławienie, ponieważ był podejrzanym, a nie zabójcą. Ja o nim mówiłem, że jest mordercą i zabójcą. W programie żądał odszkodowania. Na szczęście w międzyczasie odbyła się sprawa sądowa i klamka zapadła.
Oczywiście od razu pod wskazany adres ruszyły pojazdy milicji i kiedy funkcjonariusze dojechali na miejsce, to akurat Brzytwa wrzucał do samochodu jakieś walizki i na widok radiowozów szybko wskoczył do auta, natychmiast odjeżdżając. Mimo tego pościg zakończył się powodzeniem, dzięki czemu Walter R. został zatrzymany. Z ciekawostek okazało się, że w tych Myszkowicach Brzytwę obserwował od jakiegoś czasu milicjant z tamtych okolic, ponieważ dziwiło go to, że mężczyzna podawał się za złotnika, a jednocześnie krążyły pogłoski, że bał się go nawet najgroźniejszy bandyta mieszkający w okolicach wspomnianej miejscowości. Po dogonieniu oraz zatrzymaniu Waltera sprawdzono w rejestrze samochód, którym on się poruszał i tutaj pojawiły się kolejne szokujące ustalenia. Pojazd należał do bogatego złotnika z Jeleniej Góry, Mieczysława G., który od jakiegoś czasu widniał w bazie osób zaginionych, więc wszystko wskazywało na to, że Brzytwa stoi także i za jego zaginięciem. Jednak na potwierdzenie tej tezy brakowało dowodów. Walter jako swoją linię obrony obrał taktykę, w której przyznał się do tego, że okradł zaginionego złotnika, a także i okradł zaginioną właścicielkę myjni samochodowej, jednakże powtarzał, że on jest złodziejem, a nie mordercą i nie wie, co się stało z zaginionymi osobami. Wypowiadając te słowa, był niezwykle opanowany i nadal zachowywał wysoką kulturę wypowiedzi.
Panie Ryszardzie, jest świadek, który widział pana wychodzących z Godlewskim po godzinie 19.
Więc niech ta osoba mnie rozpozna. A ja stanowczo oświadczam, że nie mogłem być widziany z panem Godlewskim, dlatego że nie byłem tam i nie byłem z panem Godlewskim. I być może, że panowie traficie na tego osobnika, który był z Godlewskim. Nie byłem to na pewno ja. Z całą stanowczością to stwierdzam.
Na pewno nie byłem to ja.
Jego wersja w żadnym stopniu nie przekonywała śledczych, więc działania funkcjonariuszy były skupione na poszukiwaniu zwłok. I myślę, że to jest właśnie odpowiedni moment, bym opuścił swoją kuchnię. Znajduję się właśnie przy grobie, w którym jest pochowana pani Kazimiera, a także i jej mąż. Rzecz jasna, gdy schwytano brzytwę, to tutaj spoczywał tylko partner zaginionej kobiety, jednak z racji, iż jest to podwójny grobowiec, to pod pomnikiem było miejsce na drugie ciało. Pan Janusz, który pracował nad rozwikłaniem sprawy, wpadł na pomysł, że o tym fakcie mógł doskonale wiedzieć Walter R. I w teorii byłoby to wtedy dla niego idealne miejsce na ukrycie zwłok. Podjęto więc decyzję, że ten trop zostanie sprawdzony. Grób na prośbę pana Bartkiewicza obejrzał zaprzyjaźniony kamieniarz, który stwierdził, że w teorii główna płyta mogła być przez kogoś odsuwana, ponieważ spoiny zostały wykonane z dwóch rodzajów cementu, więc było to możliwe. Oprócz tego ten kamieniarz przekazał funkcjonariuszowi instrukcję, jak w łatwy sposób można odsunąć płytę, by sprawdzić, czy w tym grobowcu ktoś nie ukrył drugiego ciała. I jak się pewnie domyślacie, ta wiedza została wykorzystana. Pod osłoną nocy, za zgodą proboszcza, w tajemnicy sprawdzono grobowiec i okazało się wtedy, że jedyna osoba w nim spoczywająca to mąż zaginiony. Zanim doszło do wspomnianych przed chwilą działań na cmentarzu, sprawdzano również jeziorko Daisy, które możecie zobaczyć właśnie teraz za moimi plecami. Jest to niewielki zbiornik wodny położony w lesie nieopodal Książeńskiego Parku Krajobrazowego. Proszę sobie wyobrazić, że prawdopodobnie w najgłębszym punkcie są tutaj aż 23 metry głębokości i nie jedna osoba już w tym jeziorku się utopiła. Wracając jednak do tematu, kiedy płetwonurkowie zeszli pod wodę, by sprawdzić, czy przez przypadek nie ma tutaj ciała zaginionej, to co prawda żadnych zwłok nie odnaleźli, ale za to natrafili na starą motorynkę i znalazłem w internecie dość zabawną ciekawostkę związaną z tym wydobytym stąd jednośladem. Milicjanci zadecydowali, że gdzieś tutaj obok jeziorka schowają na noc ten motorek, a z samego rana przyjadą i go zabiorą. Tak też zrobili, ale kiedy rano po niego przyjechali, okazało się, że ktoś przez noc już zdążył go ukraść. Takich bezskutecznych poszukiwań było jeszcze dużo, dużo więcej. Milicja reagowała na każde doniesienia o potencjalnych miejscach, w których Walter mógł ukryć ciało, ale nie przynosiło to żadnego efektu. Tym samym Brzytwa nabierał coraz większej pewności, że nie odpowie on za morderstwo, ponieważ wiedział, że służby nie mają na jego winę jakichkolwiek jednoznacznych dowodów. Sprawa jednak obrała zupełnie inny kierunek, gdy nagle pojawił się świadek twierdzący, że ma wiedzę, iż zwłoki pani Kazimiery zostały ukryte w kamieniołomach w miejscowości o nazwie Rogoźnica, gdzie właśnie teraz się przeteleportuję.
Dotarłem właśnie, drodzy widzowie, do Rogoźnicy i okazało się, że w 2005 roku kamieniołom, do którego chcę się dostać, został przyłączony do Muzeum Gross Rosen, więc aby tam dojść, muszę wejść normalnie na teren tego obiektu, by przez muzeum przejść do kamieniołomu. No i jestem. To właśnie tutaj pod koniec 1989 roku zjechały się radiowozy ówczesnej milicji oraz najlepsi płetwonurkowie. Przez wiele godzin bezskutecznie poszukiwano pod taflą wody zwłok zaginionej Kazimiery. Pan Janusz, który zajmował się sprawą, przełykał już gorycz kolejnej porażki, ponieważ czynności pomału dobiegały końca, a zamierzonych efektów niestety nie było. Aczkolwiek, kiedy dogasał ostatni promień nadziei na sukces, nagle jeden z płetwonurków poinformował, że natrafiono na jakieś dziwne worki, które były związane sznurami. Oczywiście padł rozkaz, by je natychmiast wydobyć. Po przetransportowaniu pierwszego pakunku na brzeg okazało się, że w środku jest poćwiartowane ciało kobiety. Jednak brakowało niektórych elementów zwłok, chociażby głowy. Po chwili wydobyto drugi identyczny pakunek i w nim odkryto ciało należące do mężczyzny, ale także było ono rozczłonkowane i przede wszystkim niekompletne. Również w tym przypadku nie było głowy. Służby bardzo szybko doszły do tego, że ciała należały do zaginionej właścicielki myjni samochodowej ze Świdnicy oraz do zaginionego złotnika z Jeleniej Góry. Po kilku dniach intensywnych działań płetwonurków oraz nawet i saperów udało się odnaleźć głowę należącą do pani Kazimiery, aczkolwiek głowy pana Mieczysława G. nie odnaleziono nigdy. To, co z niej zostało, prawdopodobnie leży gdzieś na dnie tego kamieniołomu. Po odnalezieniu zwłok była już prosta droga do postawienia Brzytwy przed sądem za podwójne zabójstwo. Zebrany przez śledczych materiał dowodowy pozwolił niepodważalnie przypisać mu dokonanie obu tych zbrodni. Ostatecznie skazano go na 25 lat pozbawienia wolności. Z interesujących ciekawostek warto jeszcze dodać, że po odnalezieniu ciał Walter R., pseudonim Brzytwa, pogratulował panu Januszowi Bartkiewiczowi tego, że udało mu się go wsadzić do więzienia. Powiedział o samym sobie, że jest mistrzem w swoim fachu i trafił na innego mistrza, który go pokonał. Ale na tym ta historia się jeszcze nie kończy. Przenieśmy się teraz do Kamiennej Góry. Po wyjściu z więzienia w 2015 roku Brzytwa zamieszkał w Wałbrzychu. Miał wtedy 75 lat, ale wizualnie absolutnie na tyle nie wyglądał, ponieważ był bardzo wysportowany.
Przebywając w zakładzie karnym dbał o swoją formę fizyczną, chociażby codziennie robiąc w celi po 100 pompek.
Mogliśmy obserwować na monitoringu jego zachowanie w celi. Wykonywał 100 pompek, przez cały czas robił kilometry chodząc po celi.
Gdy Walter R. odzyskał wolność, według oficjalnej wersji utrzymywał się jedynie z zasiłków z MOPS-u, ale w rzeczywistości najpewniej bardzo szybko powrócił do różnych form przestępczości. Brzytwa dzielił więzienną celę z niejakim Wiesławem W. Mężczyzna pochodził właśnie z tej urokliwej, malowniczej miejscowości, w której obecnie się znajduje. Wiesław przed pójściem do więzienia przyjaźnił się z niejakim Zygmuntem S., pseudonim Zyga. Również był to mieszkaniec Kamiennej Góry i pomimo tego, że miał 68 lat oraz chorował na nowotwór, to był on uzależniony od narkotyków, a ponadto wiele wskazuje, że tymi zabronionymi substancjami też handlował. Bohater dzisiejszego odcinka, czyli Walter R., po opuszczeniu zakładu karnego nawiązał z Zygmuntem S. bliski kontakt. Oczywiście przyczynił się do tego Wiesław W., czyli ich wspólny kolega. Z dużą dozą prawdopodobieństwa Brzytwa i Zyga robili wspólnie jakieś nielegalne interesy. 11 grudnia 2020 roku Zygmunt S. został odnaleziony martwy w swoim mieszkaniu na terenie Kamiennej Góry. Na jego ciele ujawniono wiele ran zadanych nożem oraz siekierą. Głowa tego mężczyzny była dosłownie zmasakrowana, a oprócz tego miał rany na szyi czy plecach. Śledczy ustalili, że sprawcą tego zabójstwa był nie kto inny, jak wtedy już 80-letni Walter R. W jego mieszkaniu znaleziono chociażby sygnet należący do ofiary czy woreczki z marihuaną i amfetaminą, na których były ślady DNA Zygi. Ponadto u Brzytwy ujawniono również broń oraz amunicję. Pomimo tego, iż 80-latek nie przyznał się do popełnienia tego bestialskiego czynu, to materiał dowodowy zebrany przez śledczych jednoznacznie przemawiał za tym, że to właśnie on zamordował Zygmunta S. Co prawda do dzisiaj nie znamy motywu tej zbrodni, ale wiele przemawia za tym, że pomiędzy panami wywiązał się konflikt związany z rozliczeniami za narkotyki. Walter R. w 2021 roku został skazany na dożywocie. Gdy usłyszał wyrok, wykrzyczał, że wszyscy spotkamy się na sądzie ostatecznym. Co kluczowe, powołani biegli nie stwierdzili, aby był on chory psychicznie. Brzytwa, gdy w 2015 roku wychodził z zakładu karnego, mając 75 lat, to na swoim koncie, łącznie sumując wszystkie jego wyroki, miał spędzonych 40 lat za murami więzienia. Dla porównania, jego staż w zwykłej, legalnej pracy wynosił zaledwie lat 10. Jeżeli ten odcinek przypadł Wam do gustu, będzie mi miło, jeżeli docenicie moją pracę i zostawicie pod tym filmem kciuka w górę dla zasięgu oraz subskrypcję i dzwoneczek, jeśli jeszcze tego nie robicie. Oczywiście, jak zawsze, dziękuję wszystkim osobom wspierającym mnie na zrzutce lub Patronite. Do usłyszenia niebawem.